Jeszcze zanim zaczniemy odcinek, to taka informacja, jako że Graf jak zabrał się za budowanie, to budował 45 minut i tyle właśnie ma materiał, a niezbyt idzie to pociąć, to odcinek 49, w sumie jako taki, no niech będzie, że może specjal, z okazji zbliżającego się 50 odcinka, będzie to odcinek w dwóch częściach. Życzę miłego oglądania. Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft. Jest dzisiaj ze mną?
Witam was, panie i panowie, czy czymkolwiek tam jesteście, mam na imię Graf.
Dokładnie. I na początku, i tak, i tu już widzicie, że farmę skończyłem. Znaczy, trzeba to jeszcze trochę porozpładnić, porozmnawiać, trochę porozsadzać jeszcze te wszystkie roślinki. Tu są buraczki, tu są marcheweczki, tam pszenica, a tam z tyłu ziemniaczki. Dlaczego w takiej kolejności?
Kurczaki, ziemniaki.
Bo alfabetycznie. Bo nie miałem pomysłu jak, więc zrobiłem alfabetycznie. Jeszcze informacja od razu. Muszę zrobić małą przerwę z ocenianiem kanałów, gdyż żeby utrzymać założenie serii, to muszę nagrywać to w odpowiedniej jakości Bandicamem, z tym, że Bandicam nagrywa w tak wysokiej... Nie, po prostu on w ogóle prawie nie kompresuje i po prostu jako, że mi się dysk popsuł i muszę wszystko nagrać na dysk systemowy, to nie mogę po prostu zapisywać, no nie mogę tego na tym systemowym robić, po prostu w 5 minut by mi się cały skończył. I druga sprawa, już zapomniałem. Dobra, nieważne, co dzisiaj robimy?
Baw się dobrze, farmuj buraki, oraj pole na traktorę.
No właśnie.
Budujmy coś.
Budujmy coś. Może jakieś takie bardziej gospodarcze, może jakieś takie bardziej takie te gospodarcze jakieś rzeczy, bo magazyn w sumie by można.
Motto grafowe. Słucham? Możemy magazyn zbudować na te wszystkie twoje pyry.
Nawet mam miejsce odpowiednie na magazyn, bo tam widzisz, jak widzisz tam, to tutaj było takie wzgórze, tam z tamtej strony, ale tu było normalnie nisko, więc tutaj pod tym jest wielkie pomieszczenie i tam za daleko zaszedłeś.
Mhm. Powiem ci szczerze, że ty te farmy tak zrobiłeś naprawdę na bardzo wysokim poziomie. W sensie wysokim poziomie nie chodzi o poziom budowlanki, tylko chodzi po prostu o wysokość tego, jeżeli no, są nie na ziemi.
No.
Więc ja myślę, że no to już chyba nie podchodzi pod średniowiecze tutaj, bo w średniowiecznym stylu to by nie miało sensu.
Pod spodem, patrz, mam tu takie ładne pomieszczenie, tu mam 3 krówki. Tu coś mam.
Więc tutaj trochę zrobimy bardziej, nie powiem, że modernistyczny, ale na pewno to nie mogę się wysłowić. Nie będzie to średniowieczna chatka, będzie to takie coś fajniejszego.
No średniowieczna chatka, no. Średniowieczna chatka na pewno w moim stylu nie jest. Nie przepadam za średniowiecznymi chatkami.
No to akurat moja specjalizacja jest.
A ja zbytnio nie lubię średniowiecznych chatek w Minecraft. Znaczy, no już teraz zbyt mi się przejadły już. Wolę modernistyczne, mniej ludzi to buduje. I mi się pająk powiesił.
Akurat ostatnio każdy zaczął moderna i powiem, że niektórym to naprawdę nie wychodzi.
Dobra.
W każdym razie z tą farmą nadzwyczaj się napracowałem. Widzicie tutaj u mnie właśnie tutaj takie dosyć oryginalne oświetlenie, bo nie wiedziałem, jak tu w sumie to oświetlić. Glowstone'a nie mam, żeby w dziurki z wodą wsadzić, więc postanowiłem zrobić coś takiego właśnie.
Tam dobrze wygląda.
No właśnie, a gdzie ty się podziewasz?
W sensie nie wiem, ja ciebie właśnie szukałem.
A ja jestem sobie do góry na farmie ziemniaków.
No ja też.
Ja jestem na ziemniakach.
Ja przy marchewkach byłem.
O, już cię widzę, pojawiłeś się.
Siemka, witam cię.
No, tak więc. <clears throat> Budujemy ten magazyn, tak? Myślę, że można by z takich tutaj surowców, jak tutaj są.
Szczerze powiem ci, że nie lubię tego drewna. Bardzo go nie lubię, ponieważ jest takie ciemne, że się zlewa z sobą i nie widać konturów w budowli.
Mam 11 mączek kostnych, więc można tu sobie dęby porozmnażać.
O, dęby normalne by były spoko.
Tutaj tu rozrasta mi.
Albo po prostu się mogę spytać czatu, czy ktoś mi da. <laughs> Ja tak częściej.
<laughs> No w sumie. Nie, czy ktoś sprzeda i nie przyjmą za nic w świecie diamentów.
Nie wiem, czy wolisz mieć takie jak, nie wiem, bo teraz wiem, że wszyscy chcą mieć autorskie pluginy. Wolisz sam naciachać drewna i go z tego zbudować, czy dotacje akceptujesz od graczy?
Czy tak, zależy w sumie, tak, bo jak... A to w sumie możesz ty napisać, że przyjmiesz drewno, w tym czasie pościnam i po prostu się razem to uzbiera to. Opa, tu trochę drewienka. U, czerwonego się nie używa, panie.
To jest jasny czerwony.
Ale, no w sumie...
I tylko na jedno serduszko, więc na pewno, że się nie czepią. Dobra, to może tutaj zbudujemy, akurat tak się zmieści obok tej ścieżki.
O! Kość. W sumie można by tutaj. Dobra, magazyn taki ładny. Dobra, to...
To PS ala Wallgraph i potem możesz denial.
O właśnie, PSLO web, nie umiem pisać dzisiaj. Dobra.
Sobie taki
Akurat jesteśmy blisko kuboida, więc nie będę cię musiał na innym dodawać.
lekko średniowieczny zrobimy.
Znaczy, zrób średniowieczny modern.
Oj, dupa. Masz...
Tak, mam siekierkę. Mogę ci, jak chcesz, to mogę ci dać.
No, byś pożyczył.
Ojejciu. Dobra, masz tu kamienną. Kiedyś kogoś zabiłem i mi wyleciała.
Spoko, wystarczy.
Bo diaksową to muszę ja mieć.
Raz. Pyk. Nie, chciałem trzy.
Tylko pamiętaj, średniowieczny modern to ma być.
W sensie będzie... Zobaczysz, to zrobimy.
A wiesz, mam taki pomysł. Zrobię tak sobie na F1, ty będziesz budował i będzie ładny timelapse, to będzie dobrze wyglądało.
O Boże święty, będziemy tutaj 2 godziny.
Hie, nie no, żartowałem oczywiście. Czekaj, ja tu ładnie... O, pozbędę się tego, będą ładne nasionka na farmę, mimo że więcej, kurczę, z jednego rządka pszenicy wezmę, ale... Oj, oj, ale mnie zlagowało.
Ale zdupiłem tutaj tą stronkę. Nie.
Czekaj, tu tak było to.
Nie no, ja dawno nie improwizowałem.
No. Raz, dwa. Tu jest dwa, a tu trzy, więc trochę niesymetrycznie.
Nie, to jest akurat... Brak symetrii jest dobry.
Mhm.
Dobra.
Aha, dobra. Dałbyś mi trochę tego drewna, bo... Albo w sumie ja będę to zaraz wypełniał chyba. Jak?
Tak. Akurat ja nie lubię robić... W moich budowlach jest głębia nie w ścianach, ale w samej strukturze, więc dlatego widzisz, może to być tak trochę małe. Czego to...
To trzeba zrobić ze dwa piętra, bądź trzy.
Czym... Tak, czym to wypełnimy? Ja bym sugerował brukiem i trochę stone brickami. Stone brickami.
Oj, a masz chociaż jedną sztukę bruku, bo tu jeszcze nie było, nie kopałem tak na dobre.
EC,
Byłem tylko w opuszczonej kopalni.
Home X. Coś pewnie się znajdzie.
A podłoga może z drewna z desek dębowych, co?
Tak, i trochę żwiru dodamy i będzie luksus.
Mówisz, że taki żwirowy modern?
Ziemia... Nie, powiem ci, że nie mam.
To zrobimy jakieś drewno.
Nie, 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 spoko, spoko.
Czekaj.
Nie robi się drewna, parteru z drewna.
No dobra. Ja tam zawsze robię parter z drewna. A najlepiej.
No to byś zmarł w takiej budowli.
No to...
Ja tak żebram od wszystkich na czacie i wszyscy mi mówią, okej, no dam ci grafie drogi.
A skąd wiesz, może poukrywa... Ja piszę, czy ktoś mi sprzeda, ale nie chcą sprzedać, tylko dają. Za nic w świecie nie chcą ode mnie nigdy diamentów przyjąć. A właśnie, zapomniałem. Od kogoś kupiłem zamiast za diamenty, od śmiałego 23 bądź 33, nie wiem, czy dobrze zapisałem. Drewno kupiłem właśnie.
O.
Czy ja coś pogrzybiłem? W każdym razie mam go pozdrowić, więc pozdrawiam. Taka była cena za drewno.
O, Majeczka B8. Gratki, pozdro, dała mi 6 staków bruku.
Mało. Mi ktoś dał raz dwa ekwipunki na 1.8.
No mało, mało, ale ja prosiłem o 3-4.
No. Ja prosiłem kiedyś ja prosiłem o 10 staków, a dostałem 5 razy więcej.
No,
Kilka ekwipunków dostałem. O, raz ktoś mi dał dwie duże skrzynki, znaczy to akurat Wojtek X200 wtedy był posłańcem, bo mi się nie chciało wychodzić i... No, wychodzić mi się nie chciało z wieżowca wtedy.
ale ty chyba robisz grzech budowlańca.
Co?
A nie, okej, akurat zrobiłeś pół grzech. Nie stawiamy desek pod drewnem.
O, to chyba mam wielki grzech budowlańca.
Mnie to akurat, no spoko, czasem, na przykład w środku, jak będziemy budowali piwnicę.
A tak w ogóle, kto będzie mi zaglądał pod filary? Panie, panie.
Ja będę zaglądał i to jest po prostu, no, niedobra rzecz.
Czekaj, może zrobimy takie fajne oświetlenie, o takie, o, patrz, jak ładnie to wygląda, panie, o.
No, panie, wyglądasz jakbyś nawet, nie wiem, to wygląda jak takie, w Bronxie są takie beczki z ogniem.
W sumie trochę zbyt takie średniowieczne. To miał być średniowieczny modern.
A co ja robię, przepraszam cię?
Tu można by zapodać filar. Tu.
Nie, ja myślę, że tutaj zrobimy
Wiem, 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 filar i tu...
taką werandę może.
A może tu filar i niekończące się źródełko. Bo jak to ma być gospodarcze, to muszą być wszelkie takie rzeczy potrzebne.
W sensie taka studnia jakby.
Tak, studnia z niekończącym się źródełkiem. O, wykopię trochę w dół.
Spoko, da się ogarnąć.
Wykopię trochę w dół. Opa.
Dobra, chyba tyle starczy.
Opa. Dobra. Rzuciłbyś mi trochę kobla bądź stone bricków? Kobla. Dobra, starczy tyle. Oj, nie tak dużo, panie. A, no, jednak nie tak dużo jest. <laughs> Dobra, czekaj. Tu wykopiemy, tu wykopiemy, tu wykopiemy. Damy tu na dnie tak. Na razie lampkę tak postawimy. Ja tu się wieżyczką 1 na 1 ładnie
Bardzo profesjonalnie.
wydostanę. Tak. I tam dwa koble leżą. Jakby ci było szkoda, to możesz tam skoczyć.
Czekaj, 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 bo stone bricki też mam dostać. <laughs> Zgubiłem mnie.
Okej.
Wiesz, ja klasycznie lubię robić studnię poza, ale jako że chcesz taką akurat działającą studnię, to myślę, że to może zadziałać.
Ło, ziemniak! Mhm.
Ale akurat tutaj nie możemy mieć drewna teraz.
Oj. Znowu Pietrzek mi będzie spamował.
No, Pietrzak też mi spamował tapami.
Oj. Może by tak kiedyś zgłosić go ładnie. Ja ostatnio się wczułem w wysyłanie, w spamowanie Mai różnymi spamami <laughs> na Skype'ie.
Nie, ja też to robię akurat.
No, o, aha, tu tak ładnie wypełniasz, dobra.
Chcieli być moderatorami, to więc szczerze, no nie powinni się... Nie mówię, że się bulwersują, ale nie powinni się bulwersować, jak takie rzeczy wysyłamy im.
No.
Bo chyba po to tutaj są.
A tu gdzie te okienka, to takie ze szkła by można w sumie, co? Z szyb.
Tak, tylko zależy z jakiego koloru szkła.
Najlepiej przezroczyste.
Normalne szkło to... Nie, no nie lubię normalnego szkła, ale tutaj będzie pasowało. Bo na przykład ja widzę, że ludzie robią budowlę z ciemnego dębu i do tego jeszcze dodają niebieskie szkło i to mi się bardzo nie podoba.
Okej. Niebieskie szkło, ej, faktycznie. Dobra, czekaj ta. Gdybym ja miał chociaż jedną sztukę piasku, to byłoby bardzo dobrze. Czekaj, czy ja miałem jakiegoś home'a na pustyni? Home list.
Ja mam. Potrzeba ci piasku?
Wioska, domek, no name, kopalnia, kop, diaksy, no PvP, mesa, dżungla.
Piasku chcesz?
No dobra. Bardzo by się przydała komenda, co piecyk się otwiera. To by było coś dobrego. Tak jak jest Ender Chest.
A potem jakbyś znowu otworzył ten piec.
Tą samą komendą. By się przypalało w tle.
A to taki jeden taki jakby ender piec.
No tak jakby Ender Piec, o.
No to spoko.
To by było dobre. O, dobra, to ty o dziwo, a nie pieprzek. No właśnie, Max K00 dobrze pisze.
Ja w ogóle na tym 10 nie gram. Jeszcze się wkurzyłem. Jesteś tam, czy mi coś zerwało?
Nie, jestem.
Mikros, podłoga, podłoga, podłoga.
Mikroshit. <laughs>
A. <laughs> Dobra.
Dobra, trochę dodamy tych stone bricków lekko.
Ja tak sobie myślę, że patrz, tu by można w sumie, skoro to jest na zewnątrz, to można by ten filar zrobić z murków brukowych. Poczekaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zobacz, jak to wygląda, ale nie wyobrażam sobie tego. Ale możemy spróbować. To jest właśnie budowanie.
O, patrzaj. Co to za fale?
Bo akurat jest konwencja, convention, tłumaczę to dosłownie. Coś, co wszyscy robią i to jest stawianie murków brukowych, a na tym stawianie płotków. Nie wiem, czy to tutaj by ładnie wyglądało.
Płotku. Akurat płotki mam przy sobie.
Postaw dwa. Nie, jeszcze jeden na górze.
O. A, tak, powiadasz.
Bo takie są jakby dwa poziomy głębiej. Tutaj możemy na tym dach zostawić na górze.
W sumie przyzwoicie wygląda.
Przyzwoicie jak najbardziej. Dobra, masz twoje murki.
No. Podziękować.
To ładnie wygląda na tym moim nowym teksturpaku.
Miałem 6 murków, a mam 3. A, bo tu <laughs> ja głupi jestem. Walić to. A ja mam teksturpaka Verteza na 1.8.
Matematyka, drogi panie Adamowski.
Polecam.
Słucham?
Ja mam teksturpaka na 1.8.
Ja mam... Pff, ja sobie sam sklejam, więc w ogóle naprawdę nie nadążam.
A. Mhm.
Dobra, parter zrobiony.
Dobra. Ja może zacznę stawiać skrzyneczki.
Ups, rozwaliłem ci jedną ścieżkę.
Dobra, walić to. Czekaj. Czy ja mam może w Ender Chestie jakieś duże ilości drewna? Nie.
Teraz trochę głębi trzeba dodać strukturalnej. Ale czy teraz, czy nie, teraz możemy.
O, mam tu świerkowe. O właśnie, świerkowe. Ktoś się pomylił i zamiast 3 staków ciemnego dębu sprzedał mi 3 staki świerku i teraz mi się to poniewiera po skrzynkach w ogóle niepotrzebne.
O, super. O, świerkowe drewno by tutaj pasowało.
Za późno. Ale tam masz las świerkowy.
Okej, świerkowe, chodziło mi o świerkowe schody.
To tam masz las świerkowy, <laughs> bo już wszystko przerobiłem na skrzynki.
W którą stronę?
Co tam masz taki słaby render distance?
A, pamiętam gdzie jest.
Tam stoi las. Jeszcze mnie w nim nie było, może jest tam jakiś kuboid czyjś, nie wiem.
Nie, nie.
Okej, 17 skrzynek niestety nie starczy. Dobra.
Spoko.
Tylko segregacji tutaj nie ma co robić, bo ja i tak w segregacji zawsze śmiecę.
Pająk, akysz, creeper.
Grzmotnął?
Siekierę mi rozwalili.
Kto ci rozwalił?
No bo użyłem siekiery, żeby ich bić.
Pfy!
Homix.
Ale echo się zrobiło. Prychnąłem głośno i przez te twoje głośniki. Ale dobra.
Ła!
Matko Bosko Częstochowsko!
<laughs>
Matko, nie strasz mnie!
Mieszkam w jaskini, sorry.
Przez ciebie wyszedłem przypadkowo prawie że z Minecrafta. Dobra. Czekaj.
Ale to będziesz musiał wyciszyć na montażu.
Tak. Oh, bo jumpscare'ów widzom robić nie będę. Jak tam ci idzie ścinanie?
Robię sobie siekierkę.
Bo mi się w każdym razie skrzynki skończyły. Czekaj, tu ciach, ciach. Tu by można było...
Dobra.
Nie, tak.
Kubę.
Tu, tu. Może przez skrzynki pułapki, to wtedy nie będą się łączyły.
No to możesz stawiać obok siebie, jak są skrzynki pułapki.
Właśnie nie mam skrzynek pułapek. I nie mam zbytnio z czego zrobić.
A, o, sorry, sorry. Myślałem, że mówisz, że masz.
No właśnie, by to dobrze wyglądało. Dałbyś mi trochę drewienka jeszcze na te skrzyneczki? No dobra, trochę, mam nadzieję, że wystarczy. Dobra, workbench, dobra, ciach. I łypniemy tak.
Nie wiem, jak tutaj to zrobić, szczerze. Tą stronę wyciągnę, będzie ok.
Czekaj, tak, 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 tak. To jest zbyt niesymetryczne, zbyt krzywe i w ogóle. To okno trochę tak tu krzywo. Niezbyt to tu by zrobić. Chwila. Tu jest tak, tu jest tak. Czyli tu jest...
Tylną ścianę dam prostą.
To jest symetryczne i teraz... Tu... By coś tu można, tak sobie myślę, że można by jakoś trochę tutaj tą ścianę trochę zmodyfikować, bo nie ma jak postawić skrzynek, żeby to dobrze wyglądało i żeby było tego dużo.
Wiesz, ja kiedyś z kolegami budowaliśmy magazyn i w pokoiku takim zmieściliśmy chyba 60 podwójnych skrzynek.
No.